Zamiast krajobrazu, jak to pani mówi, z systemu Windows, będzie tutaj co?
Będzie tutaj prawie jedenaście hektarów paneli fotowoltaicznych w liczbie pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca sztuk.
pięćdziesiąt dwa i pół tysiąca sztuk.
Dokładnie, co bardzo zmieni nasz krajobraz i z tym bardzo się nie zgadzamy jako mieszkańcy Ząbinowic.
I pani jako jedna z pierwszych zaprotestowała w imieniu reszty.
Dokładnie podniosłam głos razem z sąsiadami, że nie chcemy mieszkać w sąsiedztwie tak wielkiej farmy, gigantycznej farmy fotowoltaicznej, jednej, no, pierwszej takiej wielkiej w gminie Bytów.
W tym miejscu, które pokazuje kamera, mają stać transformatory, tak?
Mhm. Tu będą tak stały pod, pod taki może taki trójkąt, tu będzie oddzielony, że tam nie wiem, dwadzieścia czy trzydzieści metrów może od, od skraju tu będą stały i aż do, do rogu tam może końca działki. No i te transformatory wiadomo, nie? Jakieś tam e, względy akustyczne, jakieś, e, jakieś promieniowanie będą miało może, czy tam e, elektromagnetyczne. No ale następny problem jest, że jakoś będą musieli to przyłączyć do tej sieci energetycznej, co w ogóle nie jest ujęte w tym projekcie, nie? Bo, bo, <clears throat> bo to nikogo nie interesuje na etapie projektowania, jak elektrownia rozwiąże ten problem. No i ktoś będzie musiał mieszkać pod jakimś drutem, gdzie będzie pole magnetyczne i gdzie nie można nawet domu stawiać, jeżeli chodzi o takie sieci. No i teraz może takie pytanie potem, że będą może domy przeszkadzać, że trzeba będzie usunąć, żeby mogła taka sieć występować, żeby taka elektrownia mogła być do sieci podłączona. No drugi, drugi aspekt to są na przykład takie góry. Na tych samych górach będą wszędzie te panele fotowoltaiczne. No i nie wierzę, że koło nich trawa nie będzie rosła. Będzie trzeba jakiś pewnie Roundup używać, bo nie wierzę, że będzie ktoś je obkaszał, jak tam jest tak ciasno. I będzie nam spływało na naszą działkę i gdzie, gdzie tam na przykład sobie warzywka hodujemy. I już się z, z ekologią możemy jakąkolwiek pożegnać, nie? Wtedy. No,
A co Państwo pomyśleli, gdy się dowiedzieli o tym?
no trochę czuliśmy się oszukani, nie? Bo na przykład byśmy się dowiedzieli nagle, że, że tu u nas na przykład, nie wiem, ktoś sprzedał ziemię i powstanie wysypisko śmieci, a nikt nas o tym nie poinformował, że takie coś w ogóle może być. No nie wiadomo, co można na przykład jutro się obudzić i ktoś powie, słuchajcie, tu będzie wysypisko śmieci, wy nie protestowaliście, bo nic nie wiedzieliście o tym, nie? Trochę nie fair.
I chcą Państwo to zablokować, żeby nie powstała ta farma.
No oczywiście, nikt się tutaj na przykład nie wybudowywał po to na, na, na uboczu, z dala nawet od, od wioski, żeby mieć potem, nie wiem, w elektrowni mieszkać.